Kim jest Adrian Zandberg? Jakie ma poglądy, jakie mogą być jego motywacje i w jaki sposób demokratyczna strona sceny politycznej powinna odnosić się do jego postawy i do jego postulatów? O tym w dzisiejszym materiale. Zapraszam! Cześć, z tej strony Kamil Jastrzębski, samorządowiec, radny, komentator sceny politycznej, z wykształcenia dziennikarz oraz ekspert od komunikacji społecznej, a w wolnych chwilach również model oraz amatorski aktor. Nie ukrywam, że z Adrianem Zandbergiem mam taki dość spory problem, jeżeli chodzi o ocenę tej postaci, ale z innego powodu niż się może wydawać. Wiele osób, które określają się demokratami, jednoznacznie krytykują Zandberga, zwłaszcza za jego ostatnie miesiące działalności politycznej. Natomiast ja akurat, o zgrozo, być może dla niektórych, chciałbym wziąć go nieco w obronę w tym obszarze, nieco skrytykować w innym i jednocześnie powiedzieć, w jaki sposób moja ocena tej postaci zmieniała się w ostatnich latach. Jak powiedziałem wcześniej, moje początki polityczne były ultra, ale to naprawdę ultra prawicowe i konserwatywne. Byłem korwinistą, byłem być może w jakimś tam stopniu narodowcem, później nawet działałem wokół PiSu, a teraz jestem już od kilku lat, odkąd zmieniłem trochę swoje zapatrywanie na państwo, na poszczególne ugrupowania i informacje nieoczywiste zaczęły docierać do mojej głowy, no to jestem demokratą, liberałem w takim europejskim tego słowa znaczeniu. Opowiadam się za Polską w Unii, Polską silną sojuszami międzynarodowymi i Polską silną gospodarczo, ale nie w taki sposób, wiecie, konfederacko-januszowy, czyli w sposób postulujący oparcie naszego rozwoju na niskich płacach, na tanich kosztach, niskich kosztach pracy i na braku innowacyjności, tylko jednak na wzmocnieniu nas właśnie w tym obszarze, w obszarze innowacji, w obszarze silnego postawienia na wsparcie kapitału ludzkiego. Adrian Zandberg nie jest więc osobą w tak jednoznaczny sposób z mojej bajki. Niektóre jego takie właśnie typowo lewicowe gospodarczo postulaty nie wpisują się w krajobraz moich poglądów i nie wpisują się w Polskę moich, już powiem górnolotnie, w Polskę moich marzeń. Jednocześnie Adrian Zandberg nie jest, wbrew temu, co mówią prawaki, żadnym komunistą, nie jest żadnym antypolakiem, nie jest żadnym antyeuropejczykiem, chociaż to akurat nie prawaki, tylko właśnie ludzie raczej z tej strony demokratycznej. Nie jest potworem, jest po prostu człowiekiem, który ma swoją wizję Polski i którą my jako liberałowie, jako demokraci powinniśmy, jeżeli nie popierać, bo ja tego nie popieram, to przynajmniej odnosić się z minimalnym szacunkiem. Z kilku powodów.
Adrian Zandberg, i to znowu jest taka dla mnie dość kontrowersyjna teza, bo wiem, że zostanę za nią zaatakowany i skrytykowany, nie jest żadnym opłaconym kretem Kaczyńskiego. Adrian Zandberg mm, najwyraźniej uznał, że propozycje obecnej większości parlamentarnej, obecna polityka rządu nie są dla niego wystarczające w zakresie, jakby to ująć, europeizowania polskiej gospodarki w tym bardziej lewicowym, bardziej prospołecznym nurcie. Ja tutaj Adriana Zandberga z jednej strony nie tyle rozumiem, co potrafię sobie zrekonstruować jego myślenie. Z drugiej strony chciałbym zwrócić uwagę, że stawka tej rywalizacji jest nieco inna. Być może dla niego ma ona trochę inny wymiar, natomiast dla mnie ona jest taka. Z jednej strony mamy Polskę z pewnymi dość oczywistymi niedoskonałościami, ale jednak Polskę europejską, Polskę demokratyczną, Polskę szanującą pewne standardy i szanującą cywilizacyjne wartości wynikające z naszej obecności w Unii Europejskiej. Z drugiej strony mamy Polskę ultra, turbo katolicką, prokościelną, Polskę prokonserwatywną, Polskę, która w najmniejszym stopniu nie realizuje wartości, które, jak rozumiem, przyświecają Adrianowi Zandbergowi. To nie jest tak, że Adrian Zandberg, obrażając się, w cudzysłowie obrażając się, na liberałów, na rząd Tuska, na swoją, że tak powiem, drugą lewicę, tak, czyli na lewicę pod kierownictwem Biejat, staje się z automatu człowiekiem Kaczyńskiego, albo że tym człowiekiem Kaczyńskiego był. To, że w piętnastym roku za sprawą na przykład rozbicia się partii Razem i Lewicy jako dwóch osobnych komitetów o próg wyborczy Kaczyński zdobył władzę, mimo że jego wynik indywidualny jako PiSu nie był jakoś rewelacyjny, to nie jest żadne zamierzone działanie, tylko to jest efekt spontanicznych, jak rozumiem również, niektórych decyzji o charakterze konstruowania list. To jest efekt emocji społecznych, to jest efekt tamtej konfiguracji. Tak jak w innych materiałach, tak i w tym odniosę się do mojego poglądu, żeby nie doszukiwać się wszędzie teorii spiskowych, żeby nie myśleć, że jeżeli czyjeś działanie w konsekwencji wygenerowało zysk komuś, kogo nie lubimy, to z automatu te dwie osoby stają się po pierwsze sojusznikami tu i teraz, a po drugie możemy spekulować, że były sojusznikami już wcześniej. Teoria o tym, że Adrian Zandberg w piętnastym roku został, nie wiem, wyciągnięty z kapelusza przez Kaczyńskiego, wypromowany, a następnie został przez niego przekonany do stworzenia partii Razem, która wystartowała w wyborach i która zabrała te parę punktów procentowych, jest teorią na wskroś głupią. Bo z drugiej strony, gdybym miał popatrzeć właśnie na te wybory piętnastego roku, no to inną listą, która też przyczyniła się do, do rządów Kaczyńskiego, była lista partii Korwin. Słynny już memiczny wynik cztery przecinek siedemdziesiąt sześć spowodował, że te głosy rozbiły się o próg i również w dużym uproszczeniu, bo to tak nie działa, ale w dużym uproszczeniu przeszły, w cudzysłowie przeszły, na rzecz listy PiSu. I jeżeli byśmy założyli, że wszyscy, którzy również niecelowo utorowali Kaczyńskiemu drogę do władzy w piętnastym roku, są już post factum jego agentami, to musielibyśmy odnaleźć swoje poglądy wyborcze i poglądy polityczne w jakimś totalnym wariatkowie. Dlatego ja nie mam, nie mam zamiaru forsować tezy o jakiejś agenturalności Zandberga albo o tym, że jest jakimś zdrajcą obozu demokratycznego, bo on, jak rozumiem, ma swoje polityczne i ideowe motywacje, aby w pewnym sensie sprzeciwić się obecnej większości, co dla mnie jest rzeczą raczej przykrą i ja po prostu no, nie cieszę się, kiedy y, ktoś się z tego obozu, w cudzysłowie, znowu on nie był, wiecie, w rządzie, ale mi chodzi o to, że ktoś przestaje być tak jednoznacznie kojarzony z tą stroną sceny politycznej, ale z drugiej strony rozumiem, że na przykład Adrianowi Zandbergowi bardzo leży na sercu i w dużym stopniu y, można mu przyznać rację, problem mieszkalnictwa. Bo tak, bo uważam, że jeżeli jest jakiś obszar, który w trzeciej R P został fundamentalnie zaniedbany, no to właśnie obszar mieszkalnictwa. I Adriana Zandberga w dużym stopniu rozumiem, że ten temat wziął jako taki swój główny punkt programu, jako główny element tworzenia narracji politycznej, narracji wyborczej. I znowu, nie podoba mi się ta sytuacja, ale szanuję jego polityczną autonomię, szanuję jego perspektywę i szanuję, że mimo tego rozbratu z większością rządzącą nie przeszedł wprost na stronę Kaczyńskiego, nie deklaruje takiego zamiaru i jak mogę spekulować, choć to jest właśnie moja spekulacja, to są moje domysły, nigdy na stronę Kaczyńskiego nie przejdzie. I stąd taki mały apel do liberałów, i to mówię do ludzi, którzy na przykład nagrywają ze mną w różnych konfiguracjach jakieś inne odcinki, albo którzy zapraszają mnie do swoich programów, żeby właśnie w kwestii Adriana Zandberga dać sobie trochę na wstrzymanie, dać sobie trochę luzu, pozwolić opanować emocje i ochłonąć, bo patrząc stricte racjonalnie, Adrian Zandberg jest człowiekiem politycznie, jeżeli chodzi o sposób działania, jeżeli chodzi o poglądy, jest człowiekiem cywilizowanym, jest człowiekiem, który w chwili sytuacji kryzysowej, w chwili próby nie opowie się po stronie PiSu.
Kiedy PiS w piętnastym roku przejął władzę, zgodnie z niektórymi teoriami rzekomo, wiecie, za spiskiem ze strony partii Razem, to właśnie partia Razem z tej, prawda, lewicowej perspektywy od początku atakowała rząd PiSu. A przyznam się szczerze, mówię to jako właśnie obecny zwolennik tej strony rządowej, tak, strony demokratycznej, ja wówczas miałem inne poglądy i w piętnastym roku trochę właśnie już wtedy skręcałem w kierunku PiSu i biłem brawo tym rządom. I miałem prawo z tych poglądów się po czasie wycofać i miałem prawo zmienić swoją perspektywę. Więc jeżeli ja wtedy widziałem na przykład jako, wtedy wiecie, hardy prawak, widziałem wpisy w internecie, które w jakiś sposób były właśnie w opozycji do PiSu, to najczęściej były to właśnie materiały, filmy, jakieś, yy, jakieś wiecie, stanowiska wypuszczane przez Adriana Zandberga i przez partię Razem. Późniejsze już, wiecie, przeobrażenia po stronie lewicowej na użytek wyborów roku dziewiętnastego, dwudziestego trzeciego, teraz ten rozłam przy wyborach prezydenckich są już sprawami wtórnymi, ale Adrian Zandberg w polskiej rzeczywistości politycznej budował się w opozycji do PiSu. I teraz również staje się taką, w cudzysłowie, wewnętrzną opozycją w ramach większości demokratycznej. Wziął konkretne elementy, które mu się, jak rozumiem, nie podobają i w których oczekuje daleko idących zmian i które są dla niego niezwykle istotne. I nawet jeżeli nam jako demokratom nie podoba się ten brak jedności takiej, wiecie, instytucjonalnej, strukturalnej, to nie powinniśmy, i to jest, wiecie, czysto pragmatyczne podejście, nie powinniśmy Adriana Zandberga mieszać z błotem, nie powinniśmy go y, odsądzać od czci i wiary, nie powinniśmy robić z niego potwora, bo po pierwsze tym potworem w moim najszerszym przekonaniu nie jest, to nie jest żaden agent czy żadna ukryta opcja pisowska, y, a po drugie jest on osobą na tyle odpowiedzialną, że kiedy trzeba będzie opowiedzieć się po jednej stronie, to jestem przekonany, że nie będzie to strona pisowska. Teraz mógł sobie pozwolić na jakieś tam, wiecie, lekkie niuansowanie. Mógł sobie powiedzieć, że a, nie głosuję z rządem Tuska, bo nie podoba mi się ten, ten i ten obszar. Mógł sobie na to pozwolić, bo i tak obecna większość parlamentarna ma dość, mówiąc brutalnie, spory zapas mandatów. Ale gdyby, to jest znowu spekulacja, nie wiem o tym. Nie wiem, co Adrian Zandberg ma w głowie, bo nie znam go osobiście. On też nawet nie wie o moim istnieniu, więc <laughs> trudno mi się w tej sprawie tak dokładnie odnieść, ale po-, postaram tak, wiecie, postaram się na poziomie spekulacji. Gdyby to na Adrianie Zandbergu i na jego posłach wisiała większość parlamentarna, to nie daliby tej większości PiSowi. Pewnym znakiem zapytania, pewnym wyłomem w tym, co przed chwilą powiedziałem, może być postawa pani poseł Matysiak, która naprawdę jest dla mnie zagadką i wobec której naprawdę mam pewne pretensje i jestem nastawiony sceptycznie, to prawda. Ale mimo wszystko ta osoba to nie jest cała partia Razem, to nie jest być może najistotniejsza osoba w układance politycznej Zandberga, więc aż tak bym nie panikował. Nawet gdyby pani poseł Matysiak miała ostatecznie wylądować po tamtej stronie, no to dalej są jeszcze inni ważni politycy tej partii, są jeszcze inne osoby, które mogą stać się posłami na przykład w kolejnej kadencji i nie powinniśmy ich z góry spisywać na straty jako y, pisowców in spe. Bo powtarzam, to podejście jest zbyt naiwne, jest zbyt infantylne i powtarzam, w konsekwencji jest kontrproduktywne, ponieważ obrażając tych ludzi, my ich tak naprawdę wpychamy na siłę w objęcia Kaczyńskiego. Nawet gdyby oni tego nie chcieli, gdyby <laughs> okazało się, że oni Kaczyńskiego naprawdę nie cierpią i wierzą w to, że nie cierpią, to mogą nawet czysto psychologicznie po kilku latach bycia obrzucanymi błotem, bycia nazywanymi agentami Kaczyńskiego i PiSu, mogą nawet na przekór stwierdzić, tak, no to proszę bardzo, idziemy do Kaczyńskiego. Nie sądzę, żeby tak było, powtarzam, to jest dla mnie scenariusz abstrakcyjny, ale po prostu przedstawiam pewne alternatywy, pewne scenariusze, które mają jakiś tam promilowy, prawda, promilowe szanse zdarzenia się, jeżeli my jako demokraci, jako liberałowie nie zaczniemy podchodzić do sprawy odpowiedzialnie. Nie każdy, czyjego działania i czyjego czyny doprowadziły do korzyści Kaczyńskiego, jest tegoż Kaczyńskiego agentem i nie każdy, kto nie jest takim, wiecie, jednoznacznym fanem, kibicem i y, zaangażowanym działaczem czy posłem po stronie demokratycznej, jest z automatu pisowcem. To tak nie działa. Świat wiadomo, że na użytek pewnych narracji warto go podzielić na czarno-biało, to jest jasne, ale na użytek narracji dla ludzi trochę bardziej interesujących się polityką, tak? Na użytek też rozgrywki, bo to też jest gra, tak? Ale na użytek rozgrywki o Polskę, a powtarzam, stawką tej gry jest nasza ojczyzna, powinniśmy trochę to zniuansować i powinniśmy naprawdę dać sobie na wstrzymanie. I proszę potraktować to nie jako przytyk, ale jako konstruktywną krytykę, konstruktywne przedstawienie mojej osobistej perspektywy w kontekście Zandberga, bo jako osoba, która kiedyś go naprawdę wręcz nie cierpiała, bo był, wiecie, lewakiem, komunistą i w ogóle, I jako osoba, która później trochę to zdanie złagodziła, mówiąc delikatnie, i teraz jako osoba wspierająca obecny rząd narracyjnie swoim działaniem yy, i tak poglądowo, patrzę na Zandberga jako mimo wszystko, w cudzysłowie, naszego człowieka. Mamy chyba trochę, nie tyle, że większe rozeznanie, ale być może moja opinia jest yy, skonstruowana na solidniejszych fundamentach niż kogoś, kto sobie te dziesięć lat temu w piętnastym roku wbił do łba, że Zandberg to agent Kaczyńskiego i teraz rąbie tą narracją przez całą dekadę. Zandberg Kaczyński, Zandberg Kaczyński, Zandberg Kaczyński. Naprawdę ogarnijmy się. I to jest taka moja prośba, to jest mój apel. Zandberga ja osobiście tak szanuję, pewnie średnio lubię, pewnie średnio się zgadzam, ale akceptuję, powtarzam, szanuję. Nie zgadzam się, ale rozumiem jego perspektywę i wiążę nadzieję, moim zdaniem to są nadzieje bardzo uzasadnione, że w chwili najpoważniejszej próby, najpoważniejszego wyzwania politycznego nie opowie się po złej stronie. Po prostu, bo będzie też rozumiał, że stawką nie jest to, do jakiego stopnia Polska ma być nowoczesna, europejska, ucywilizowana, tylko czy w ogóle ma być jakkolwiek nowoczesna, jakkolwiek europejska i jakkolwiek ucywilizowana. On to, mam nadzieję, rozumie. I dlatego bardzo was proszę, w kontekście Zandberga, trochę więcej wstrzymania się z pewnymi opiniami, trochę więcej zimnej, kubła zimnej wody na głowę i trochę więcej mm, ugryzienia, ugryzienia się w język, kiedy nie musimy powiedzieć dwóch słów za dużo. Po prostu taktycznie, dla dobra sprawy, dla dobra Polski, dla uczciwości intelektualnej starajmy się Zandberga traktować jako osobę godną szacunku, yy, godną obserwowania w tym sensie, że jednak obserwujemy jego działania i widzimy, jak się buduje, bo buduje się naprawdę konstruktywnie i z którą warto docelowo rozmawiać i tworzyć coś więcej niż po prostu, wiecie, jakieś takie medialne przepychanki czy podgryzanie się, że a tam agent, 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 na pewno agent, wiesz, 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 wiesz Seba, bo Zandberg w piętnastym roku dał władzę Kaczyńskiemu, wiesz, wiesz, to na pewno Kaczyński go opłaca na sto procent. No jeżeli ktoś chce taką narrację tworzyć, to sorry, ale na moim kanale takiego populizmu nie zobaczy. Bo ja populistą kiedyś byłem, już mam dość. Jako były prawak, były nacjol, byłem populistą. Intelektualnie było to wycieńczające, było to prymitywne, było to głupie, było to szkodliwe i populizmu zarówno prawackiego, jak i populizmu takiego najbardziej prymitywnego, który każdą osobę niewspierającą w stu procentach obecnego rządu traktuje jako przybudówkę Kaczyńskiego, też tutaj nie chcę, nie chcę go uprawiać i nie chcę też, może konfrontować się chcę właśnie, bo mogę na ten temat rozmawiać, ale nie chcę, żeby ten populizm był motywem przewodnim działań liberałów, działań demokratów. Bardzo was proszę.
Więc, więc wiem, że ten temat będzie dla Was skomplikowany, będzie trudny, będzie też emocjonalnie dość nieoczywisty i dlatego tym bardziej zachęcam do dyskusji, zachęcam do angażowania się w pisanie komentarzy, zachęcam do oczywiście subskrypcji, to jest coś, co pomoże mi rozwijać swoją twórczość i nawet jeżeli, powtarzam, na temat Zandberga macie inne zdanie niż ja, to przynajmniej postarajmy się powstrzymać przed tymi najcięższymi, najbardziej, najdalej idącymi określeniami. Bardzo proszę. Trzymajcie się, moi drodzy widzowie, demokraci, liberałowie i do następnego razu. Cześć!